Podczas 58. sesji Rady Miejskiej w Chocianowie, która odbyła się w czwartek 8 września 2022 roku, Ewa Gołębiewska została zaprzysiężona na radną.
Tak mi dopomóż Bóg.
O plany na najbliższe miesiące zapytaliśmy nową radną, która reprezentować będzie mieszkańców Jabłonowa, Pogorzelisk i Parchowa.
Tak, cieszę się bardzo, że weszłam do większości rządzących tutaj. Cieszę się na, myślę, owocną współpracę z naszym burmistrzem. No i co? No, będę do dyspozycji mieszkańców, będę się starała jak najlepiej, żeby to wszystko jakoś fajnie funkcjonowało i pomagać mieszkańcom przede wszystkim. Przystanek na autobusowy na trasie tutaj tak zwaną warszawską w Parchowie. Tam też to bardzo ułatwi mieszkańcom życie, no bo najbliższy przystanek jest przy szkole podstawowej, gdzie jest kawałek drogi, żeby dojść do tego przystanku. A tutaj też wsiadają dzieci, które też chodzą do szkoły do Parchowa i będą miały po prostu bliżej. Także to też jest bardzo celny punkt. Lampy LEDowe, tak, lampy LEDowe już się rozpoczęły, już są gdzieniegdzie już postawione nowe, będą jeszcze dostawiane, żeby mieszkańcom ułatwić poruszanie się po wsi, no bo w niektórych miejscach jest naprawdę ciemno. No i co jeszcze? Place zabaw mają powstać nowe, także myślę, że to też bardzo fajna inwestycja. No i myślę, że jeszcze wiele takich inwestycji będzie i mieszkańcy będą na pewno zadowoleni.
Teraz większość rządząca w Chocianowie, czyli Klub Radnych Chocianów 2023 w koalicji z Prawem i Sprawiedliwością jest jeszcze bardziej stabilna.